Marzena Gitler, Głos dwadzieścia cztery. trzydziestego pierwszego stycznia w najbliższą niedzielę odbędzie się dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Po raz dwudziesty zagra w nim sztab krakowski. No Kraków od zawsze właściwie grał z orkiestrą, ale sztab krakowski funkcjonuje już dwadzieścia lat, będzie więc też obchodził swój mały jubileusz. Moim gościem jest pan Leszek Olejarczyk, który jest rzecznikiem prasowym krakowskiego sztabu WOŚP. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę pana, czym będzie się różnił ten finał od poprzednich? Przede wszystkim dla kogo zagra w tym roku orkiestra?
W tym roku gramy z głową, czyli dla oddziałów dziecięcej laryngologii i otolaryngologii przede wszystkim.
Jak będzie wyglądał finał w Krakowie? W tym roku z powodu pandemii z pewnością będzie to wyglądało inaczej niż w latach poprzednich.
Tak, to znaczy pozostaje kwesta uliczna tak, jak była do tej pory, natomiast rzeczywiście no, ze względu na sytuację, jakiej doczekaliśmy, wiele wydarzeń przeniosło się do internetu oraz myślę, że taka moc przerobowa finału będzie również mocno skierowana na aukcje internetowe.
No, zabraknie nam z pewnością tego, co stanowiło klimat finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, licznych koncertów, tego entuzjazmu, ale mimo to spotkamy wolontariuszy na ulicach. Wiem, że Państwo przygotowujecie konkretną mapę, która pomoże mieszkańcom Krakowa zidentyfikować miejsca, gdzie będą na nich czekać wolontariusze z puszkami.
Tak, pozwoliliśmy sobie zaproponować naszym wolontariuszom w tym roku coś takiego jak taką, można to nazwać rejonizację. Ona oczywiście nie jest ścisła, ponieważ każdy wolontariusz zgodnie z regulaminem może zbierać gdzie tylko chce, ale zaproponowaliśmy im miejsca takie, gdzie bardzo często tych wolontariuszy brakuje. Jakby tyle lat doświadczenia przełożyło się na to, że znamy głosy mieszkańców Krakowa, którzy mówią: słuchajcie, wychodzimy u siebie na osiedlu, tam nikogo nie ma, musimy iść na rynek, musimy iść na Kazimierz. Dlatego stwierdziliśmy, że trzeba te luki jakoś wypełnić i, i wolontariusze bardzo ochoczo odpowiedzieli na naszą propozycję.
A ilu macie wolontariuszy w tym roku?
W tym momencie to już jest prawie siedemset pięćdziesiąt wolontariuszy tylko w naszym sztabie.
No, w takim razie, gdzie tę mapę będzie można zobaczyć?
Będziemy tą mapę publikować na pewno u nas na Facebooku. Zapraszam, Sztab WOŚP Kraków, tam będzie można to zobaczyć.
Większość jednak akcji, tak jak mówił Pan, przenosi się do internetu. To są różne aukcje. Co takiego ciekawego można wylicytować? Co warto zareklamować mieszkańcom?
Mhm. Na naszych aukcjach, no, w tym momencie mamy dwieście pięć trwających aukcji. Jeszcze niektóre osoby przekazują następne rzeczy, trzydzieści pięć aukcji się już skończyło. Z takich ciekawszych, myślę, albo tych najdroższych aktualnie propozycji, to jest na przykład kolacja z Olą Koc z S K T V, loty na symulatorach Airbusa A trzysta dwadzieścia z prawdziwymi pilotami, czy sportowe samochody do wynajęcia na, na weekend, grafiki artystów, Książka z dedykacją od Łukasza Orbitowskiego. Naprawdę każdy tam znajdzie coś dla siebie.
Ile w zeszłym roku udało Wam się zebrać środków i czy liczycie, że w tym roku pobijecie ten rekord?
No w zeszłym roku postawiliśmy poprzeczkę dość wysoko, ponieważ sam nasz sztab zebrał milion sto dziesięć tysięcy złotych ponad, więc to jest naprawdę bardzo dużo jak na, jak na jeden sztab. Czy pobijemy? No, robimy wszystko, co w naszej mocy, ale, ale wiemy też, jaka jest sytuacja. No próbujemy, robimy, co możemy.
Gdzie w takim razie można Was śledzić, gdzie Was obserwować w mediach?
Przede wszystkim zapraszamy na nasz Facebook i Instagram, Sztab WOŚP Kraków, zarówno, zarówno tutaj, jak i tutaj. Publikujemy tam zarówno jakieś materiały archiwalne z tego, jak graliśmy kiedyś, co się działo w poprzednich latach, no jak i oczywiście najnowsze informacje, co można zrobić teraz, co się teraz będzie działo, gdzie można nas spotkać, gdzie jakieś wydarzenia. Także wszystko na Facebooku przede wszystkim.
W tym roku pewnie z powodu sytuacji nie odbędzie się światełko do nieba, ale czy planujecie jakieś jednak zakończenie tej akcji teraz, a może w przyszłości?
Planujemy, może nie będzie to takie typowe światełko do nieba, natomiast chcielibyśmy zrobić takie dźwiękowe światełko do nieba i ponieważ gra z nami w tym roku Tauron Arena w Krakowie, która przez cały dzień finałowy będzie rozświetlona wośpowymi kolorami, pod koniec dnia chcemy zrobić dźwiękowe światełko do nieba i z dachu Tauron Areny na cztery strony świata rozegrać hejnał oraz wośpowy dżingiel.
No to w takim razie nic innego nam nie pozostaje, jak tylko trzymać kciuki za to, żeby ta akcja dała coraz lepsze rezultaty, żeby udało się pobić ubiegłoroczny rok. No i życzyć dużo wytrwałości i sił wszystkim wolontariuszom, no i Wam tutaj w sztabie, którzy koordynujecie całą akcję.
Dziękuję, mamy bardzo dużo zapału i zrobimy wszystko, żeby nie poszedł na marne.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.